Przemysław Chodzicki już zmierza do ringu.
Nie wszystkie mocne. Pamiętaj o tym, pamiętaj, tak? Jak chodzi dół, to prawym lecisz. Tak, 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 świetna praca do
Na razie patrzymy, co tutaj może nam się rozwinąć.
No tak, ale widać, że jednej to mocna seria ze strony Toma, Konrada Nowaka.
Tak. Nowaka. Tak, tak, tak. No zaczął to mocno.
Widać, że panowie już prezentują wyższy poziom e, e, pięściarstwa. E, no, widać,
Drugie tempo, prawy.
Też chciałem to powiedzieć, to jest finał, więc tu już oczekujemy troszeczkę więcej. Ale widzimy, że też w rywalach e, boksuje Nowak. Przepraszam, e, Chodzicki.
Teraz! Tak, świetnie, brawo! Mądrze, Konrad, mądrze. Nie pchaj się na pierwsze tempo, on na to czeka tylko. Widzisz, widzisz? Zareagował, zareagował, super! A no, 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 no i
tak, widać, że chce uderzyć z kontry Przemysław Chodzicki.
pięknie, siadło, Konrad!
Tak? Dobrze, dobrze, dobrze. Przytrzymaj go, przytrzymaj go sobie. A wyjdź już.
A teraz mocna seria.
Tak, teraz jazda w drugą stronę, bo był moment, że e, zerwał się z atakiem Nowak, tak jak teraz.
Nisko opuszczona garda Przemysława Chodzickiego. Teraz już podniósł, no a ponownie.
Konrad, spokojnie, spokojnie.
Koniec e, pierwszej rundy, rundy z takimi, powiedziałbym, trzema agresywnymi akcentami. Dwa takie akcenty na korzyść Nowaka i jeden na korzyść Chodzickiego.
No na pewno bardzo energetyczna runda, na pewno e, taka pełna e, mocy z, ze strony Konrada Nowaka, ale oczywiście też Przemysław Chodzicki e, miał, e, tak jak wspomniałeś, fajny zryw. E, no, zapowiada się ciekawa druga runda. Korzysta z warunków Konrad Nowak. Ten zasięg rąk próbuje punktować, próbuje trzymać w dystansie Przemysława Chodzickiego.
Tak, i zerwać się raz na jakiś czas takim frontalnym atakiem. Trochę dziwi mnie ta taktyka Chodzickiego, że on jednak robi te pół kroczku do tyłu, zamiast już wejść po prostu mu w cios i, i no, chyba że tak bardzo czuje respekt do, do Nowaka.
No, widać było, że, ten, że te ciosy Nowaka, te rozpuszczone i takie trochę rzucone, one nie są takie mocno uliczne i tak zwane, to nie są tak zwane wiatraki, ale oj, teraz właśnie
Tak, dokładnie, dokładnie. To są ciosy, które gdzieś tam są bite poprawnie.
one są bardziej obszerne niż, niż zwykle, natomiast no, one są groźne. Widać było przed chwilą ten zryw i widać było, jak ten jest, drzemie moc w tych ramionach.
Tak? Overem szukaj! Szukaj overem, jak jesteś tutaj przy nim. Presujesz drugie tempo over.
Konrad lewym więcej, lewym! Przygotuj to wszystko lewym, tak? Drugie tempo wtedy, trzecie nawet. Szukaj tego lewego długiego, nie daj mu podejść. Tak, tak, świetnie! O to chodzi, o to chodzi. Tak jest.
O, lewy na lewy.
No Konrad, tutaj troszkę aktywniej tym lewym, aktywniej tym lewym. Aktywniej, tak, tak, tak i przygotuj sobie i wejdź, tak?
A tutaj czuć w powietrzu duży respekt do siebie.
Prawy góra, wątroba, prawy góra, wątroba z tego.
Stąd też ta walka no, nie jest jakoś super, e, super dynamiczna cały czas.
Prawy góra, mostek. Tak? Prawy góra, lewy mostek.
Ona ma swoje zrywy, ma swoje mocne akcenty. Tak jak teraz.
O!
Przyciśnij, Konrad!
Koniec tej e, drugiej rundy. No dobra runda. Myślę, że też runda dla Nowaka, chociaż no, no, czekamy na to, jak e, sędziowie to rozstrzygną.
Na pewno dla, dla Nowak miał te właśnie zrywy takie, miał e, te momenty, w których e, wyraźnie e, punktował, w których wyraźnie kłopoty miał e, Chodzicki. No i coraz więcej, e, odnoszę wrażenie, jest tych zrywów e, e, właśnie Nowaka.
Tak, szuka takiego uśpienia e, e, Nowak, żeby gdzieś na tym uśpieniu złapać Chodzickiego i wtedy ruszyć e, swoim ostrym zrywem.
No ale spokojnie oddycha Przemysław Chodzicki. Oddycha przez nos, widać, że jak gdyby miał jeszcze rezerwę e, prądu w organizmie. Zobaczymy, czy uwolni te rezerwy na ostatnią rundę e, i pokrzyżuje plany e, Konradowi Nowakowi. Zaczyna mocnym lewym prostym Nowak. O, teraz lewy prawy.
Pracuję w jedną stronę, trzymaj tym lewym i ten na bok zrobimy. Ten na bok, tak, tak, na bok, na bok wtedy.
Lewy prosty, lewy sierp.
Świetnie. Ustaw go.
A i cios po dole.
Szukaj overa z tego, szukaj overa z tego, jak trzeba.
Ale odpowiada długim lewym prostym Chodzicki.
Konrad, nie daj tak tego lewego. Ja wiem. Tak! Poczuł! Poczuł! I już Konrad uspokajasz. Twoja akcja była, super.
No powiem szczerze, czasem słuchając e, podpowiedzi z narożnika jestem zdumiony, ale to już zostawię dla siebie.
Tak, garda, garda, odpal z tej gardy kontrę, jak Prawy, Konrad, over, prawy, over, lewy, prawy, over. Nie, nie, lewy, prawy, nie sam, nie sam, po lewym.
Odpowiada Chodzicki lewym prostym.
No tak, teraz nam się znowu pojedynek uspokoił i będzie czekał, tak jak teraz właśnie Nowak, na taki moment przestoju i wtedy, yy, wtedy gdzieś złapie ten yy, dystansik.
I już uspokajasz.
Ciężko jest yy, odpowiedni dystans yy, znaleźć w walce, gdzie masz yy, ruchomy cel.
Nie daj mu podejść, trzymaj go tym lewym. Trzymaj go tym lewym.
Trzymaj go tym lewym, trzymaj, trzymaj!
Ale walczy, walczy Chodzicki dzielnie, gdzieś tam próbuje, tylko mówię, dla mnie troszeczkę mi brakuje, tak jak teraz, takich momentów podejścia, za wolne są też te ciosy.
Niezłe zbicie.
Jak już podchodzi, to wszystko jest widoczne, przepuszcza to Nowak. No wyższa taka, powiedziałbym, dojrzałość chyba bokserska u niego.
Chyba jest też trochę silniejszym przeciw, zawodnikiem Konrad Nowak. Chyba jednak fizyka bierze górę, te rozpuszczone i takie dosyć obszerne ciosy, chociaż no tak jak już wspomnieliśmy, całkiem niezłe technicznie, wywierają sporą presję i odczuwa to Chodzicki.
Koniec tej rundy i koniec tej e, walki. Wydaje mi się, że zwyciężył Konrad Nowak w tym pojedynku. Koniec, nie ma dogrywki. Tak, tak, tutaj zastanawiali się sekundanci jedni i drudzy, czy jest dogrywka. Nie ma dogrywki. I powiem szczerze, obaj byli zdziwieni. No tak,
No nie tylko pewnie zawodnicy byli zdziwieni.
tak, obaj, obaj byli zdziwieni. Mam wrażenie, wydawało mi się, że no Konrad Nowak pokazał chyba trochę większą y, kulturę bokserską. Wydawało mi się, że wygrał y, ten pojedynek. No ale nie będziemy tutaj dyskutować y, z sędziami. Co innego spodobało się im, co innego nam i jakby no tak to, tak to po prostu wygląda. Y, Konrad Przemysław Chodzicki zwycięzcą tego pojedynku dwa do remisu.
Dwa do remisu, tak.